Jak to jest? Czasami spotykamy kogoś, kto teoretycznie powinien nam się podobać. Wszystko się zgadza, tak? Wysoki, przystojny, brunet, ciemne oczy, piękna broda, dobrze zbudowany. A jednak coś nam nie gra. Nie ma chemii. Innym razem spotykamy kogoś, kto teoretycznie rzecz biorąc nie spełnia może takich idealnych wyznaczników piękna, a jednak coś nas do tej osoby ciągnie. W jaki sposób dobieramy się w pary? Ten temat od zawsze bardzo mnie interesował i aby nagrać ten odcinek specjalnie przejrzałam masę badań dotyczących tych kwestii nie tylko wyglądowych, ale również wpływu innych czynników, takich jak nasz poziom inteligencji, edukacji, czynników socjodemograficznych, również naszego zapachu oraz czynników osobowościowych. Więc odcinek będzie hiper ciekawy, oglądajcie do samego końca. Badania na temat tego, w jaki sposób dobieramy się w pary, prowadzono już, można powiedzieć, od lat czterdziestych dwudziestego wieku. I badano korelację, czy wpływ na to, jak się dobieramy w pary, mają czynniki takie jak biologia, czynniki socjodemograficzne, czyli na przykład odległość, jaką od siebie ludzie mieszkają, wiek ludzi, poziom edukacji, poziom inteligencji, światopogląd, czyli poglądy polityczne, wyznaniowe, również cechy osobowościowe, więc różne badania badały różne zależności, można powiedzieć, co do tego, które czynniki są ważne i znaczące w przypadku doboru partnerów, a które nie. A przede wszystkim wszyscy naukowcy stala-, starali się odpowiedzieć na jedno najważniejsze pytanie. Jak to jest? Podobieństwa czy przeciwieństwa się przyciągają? Słuchajcie, podobieństwa się przyciągają. Będą jedynie dwa wyjątki, o których powiem na samym końcu, gdzie właśnie to nie jest reguła. Są takie dwa aspekty, w których czasami lepiej jest, jeżeli lu-, ludzie się różnią. Zjawisko wyboru partnera, który jest do nas podobny, jeżeli chodzi o dane cechy, nazywa się zjawiskiem kojarzenia selektywnego. Podzielę się z Wami tymi badaniami, które według mnie są w ogóle najciekawsze, dlatego że tych badań było tak dużo, że wrzucę Wam po prostu link, jak będziecie chcieli, to tutaj w opisie filmu sobie je znajdziecie i możecie wszystko od A do Z przeczytać. Niestety większość badań, praktycznie wszystkie materiały tutaj będą w języku angielskim, a jeżeli ktoś zna, no to zachęcam oczywiście, żeby z nimi tutaj również się zapoznać. Najciekawsze według mnie są te badania dotyczące tematów biologicznych, można powiedzieć. I oczywiście wszyscy jakby wiemy, tak podświadomie się o tym mówi, słyszy wszędzie, że mężczyźni to tak generalnie rzecz biorąc wolą kobiety, które mają te takie kobiece kształty, czyli mają tam piersi, wcięcie w talii i bioderka. Mówi się też często o tym, że mężczyźni lubią w twarzach duże os-, oczy, małe noski i duże usta i że są na to badania. W przypadku mężczyzn oczywiście słyszy się, że Kobiety wolą tak generalnie mężczyzn wysokich, którzy właśnie mają ten kształt ciała taki w kształcie litery T, czyli szerokie ramiona i wąska talia, ale tych badań na ten temat, słuchajcie, jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I okazuje się, słuchajcie, że wcale nie są najważniejsze te czynniki dotyczące naszych, można powiedzieć, proporcji, a najważniejsze faktycznie są czynniki dotyczące naszej ludzkiej twarzy. Tych badań jest dużo. Pierwsze badanie, słuchajcie, mówi, że poszukujemy osób, które mają do nas podobną morfologiczną budowę twarzy. I jak przyjrzycie się, słuchajcie, wielu takim twarzom, nawet takich sławnych par, które widzimy w telewizji, to zauważymy, że faktycznie tak jest. Na przykład Wojciech Amaro i jego żona. Bardzo podłużne twarze, długie nosy. Ewa Chodakowska i jej Lefteris. I jak zestawimy sobie ich obok siebie, to faktycznie oni mają coś ze sobą wspólnego. Tych par jest zdecydowanie więcej. Drugie badanie dotyczące twarzy jest tym badaniem, które jeszcze bardziej do mnie przemawia. A mianowicie wykryto, że dobierając sobie partnera, szukamy osób, które będą mieć podobne rysy i morfologiczne różne wyznaczniki twarzy do naszego rodzica danej płci. Czyli ja, patrząc na panów wokoło, będę podświadomie szukać takich twarzy, które przypominają mi mojego tatę. Tutaj wykryto również zależność, jeżeli chodzi o wzrost, budowę ciała, typ owłosienia, kolor włosów oraz również kolor oczu. Czyli można powiedzieć, że tym takim, takim podstawowym wyznacznikiem przystojności u mężczyzny będzie mój tata. Ta zależność jest coraz silniejsza, jeżeli ta więź z ojcem w przypadku dziewczyn oraz z matką w przypadku chłopców jest dobra. Czyli więź emocjonalna z danym rodzicem im jest silniejsza, tym bardziej będziemy na te czynniki zwracać uwagę. Badanie, które przeprowadzono, jest w ogóle mega ciekawe, dlatego że pokazywano osobom zdjęcia, jedno zdjęcie osoby przeciwnej płci i drugie zdjęcie, które było tak naprawdę zdjęciem przerobionym, gdzie tą osobę y, pierwszą przerobiono, skrzyżowano z twarzą rodzica danej osoby. Czyli można powiedzieć, że mi pokazano jakiegoś Tomka i Tomka skrzyżowanego z moim tatem, czyli panem SoSpecial Markiem. I okazało się, że bardzo tutaj wyniki są konsekwentne i ludzie najczęściej wybierają twarze, które były tak naprawdę krzyżówką danej osoby i rodzica. Czyli zawsze, jeżeli te rysy morfologiczne naszego rodzica się przejawiają, to ta twarz podoba nam się bardziej. Te wyniki myślę, że mogą tak na pierwszy rzut oka szokować, dlatego że przecież wiemy, że kazirodztwo, czyli w ogóle parowanie się wewnątrz rodziny jest przecież niezdrowe. Ale tutaj te badania, słuchajcie, połączyli również z badaniami genetycznymi.
I faktycznie to jest tak, że przecież geny też przekazywane są co drugie pokolenie. I okazuje się, że osoby, które po, bardzo często, które posiadają takie morfologiczne cechy wspólne z naszymi rodzicami, w praktyce posiadają takie geny, które są faktycznie idealnym uzupełnieniem naszych genów. Czyli można powiedzieć, że matka natura tutaj jest dość sprytna. Czyli z jednej strony pokazuje nam to, co widać, co jest dość podobne do tego, co znamy, co znamy u naszych rodziców. A z drugiej strony dzięki temu w geny, w materiał genetyczny pakuje dla nas wszystko to, co dla naszego potomstwa później będzie najlepsze, żeby to potomstwo było jak najsilniejsze i miało jak najsilniejszy układ immunologiczny. Kolejne badanie, które według mnie jest mega interesujące, to jest badanie zapachu, które przeprowadzono. Kobietom i mężczyznom oddzielnie pokazywano różne twarze i kazano wybierać te twarze, które się podobają im najbardziej, oraz zapachy danych osób. Ale to było równoległe, czyli jak ktoś widział daną twarz, to nie wiedział, który zapach jest tej osoby. I słuchajcie, niesamowite były te wyniki, dlatego że tutaj również wyniki były spójne. To znaczy, że jeżeli nam podoba się bardziej twarz tej osoby, to później w kolejnej części badania wychodziło, że i to niezależnie, że zapach tej osoby również nam się bardziej podobał. I tutaj widzimy, że ten zapach danej osoby również jest mega ważny i ma wpływ również na to, żeby później wybrać sobie takiego osobnika, który dla nas jest dobrym, można powiedzieć, genetycznym przekaźnikiem dla naszych dalszych pokoleń. Więc jeżeli kiedykolwiek macie taką wątpliwość, że spotykacie kogoś, ale właśnie coś Wam nie pasuje w tej twarzy, albo ktoś Wam źle pachnie, słuchajcie, nie miejcie do siebie pretensji. Często zastanawiamy się i mówimy sobie, że przecież wygląd nie jest najważniejszy, albo że może ktoś się zacznie jakoś myć, inaczej perfumować i może coś zaakceptujemy. Według mnie to tak nie działa. I matka natura bardzo chce nam pomóc mądrze wybrać swojego partnera. I to nie jest tak, że jesteście próżni i że macie na siłę dawać komuś szansy. Słuchajcie, słuchajcie pod tym względem tego, co wasz organizm Wam podpowiada. Kolejne badanie, które wydało mi się bardzo, bardzo interesujące, to jest badanie dotyczące inteligencji emocjonalnej. Co ciekawe, to jest jedyne badanie, które znalazłam, które pochodzi z rynku polskiego, przeprowadzone zostało przez Uniwersytet Jagielloński we współpracy z Uniwersytetem Warszawskim. I tutaj, słuchajcie, wykryto bardzo dużą zależność, jeżeli chodzi o dobór partnerów w kontekście inteligencji emocjonalnej. Czyli osoby, które mają wyższy poziom inteligencji emocjonalnej, dobierają również sobie partnerów, którzy mają wyższy poziom tej inteligencji. Ale były dwie, dwie kwestie, które różniły kobiety i mężczyzn, a mianowicie w przypadku zarządzania emocjami Ta cecha była ważna jedynie dla mężczyzn, czyli panowie cenili w swoich partnerkach to, że potrafią zarządzić swoimi emocjami. Jeżeli chodzi zaś o panie, panie ceniły w panach ich zdolność do wykorzystania emocji w procesach decyzyjnych oraz procesach poznawczych. Czyli można powiedzieć, że wybierały takich mężczyzn, którzy na tyle dobrze obracali się w świecie emocji, że potrafili je na przykład wykorzystywać do budowania swojej kariery, do zarządzania ludźmi w pracy. Psychologowie tutaj starają się oczywiście te kwestie wytłumaczyć. Widać taki wpływ nawet ewolucyjnych uwarunkowań, można powiedzieć, jeżeli chodzi o te kwestie inteligencji emocjonalnej. Kobiety podświadomie szukają tych mężczyzn o wyższym poziomie inteligencji emocjonalnej, dlatego że to są ci mężczyźni, którzy mają większą szansę osiągnąć taki sukces zawodowy, czyli teoretycznie rzecz bior-, rzecz biorąc będą lepiej chronić ją i jej potomstwo. A jeżeli chodzi o mężczyzn, to tutaj to zarządzanie emocja-, emocjami teoretycznie rzecz biorąc może być czynnikiem, który sprawi, że jak oni są gdzieś tam i po prostu polują, że tak to nazwę, to kobieta dzięki temu jest w stanie sprawniej opiekować się potomstwem. Ciekawe też jest to, jak psychologowie tłumaczą to, że pociągają nas osoby do nas podobne, pod względem oczywiście tych wszystkich czynników, które na samym początku filmu wymieniłam. Wytłumaczeń tutaj jest kilka. Pierwsze jest takie, że w ten sposób chcemy samym sobie udowodnić, że my jesteśmy fajni. Czyli podoba mi się osoba, która reprezentuje te, te, te i te cechy. O, ja również je posiadam, więc tak naprawdę ja też jestem fantastyczny. Druga kwestia, jakby drugi aspekt, jak tłumaczą to psychologowie, to jest kwestia tego, że boimy się odrzucenia. Więc jeżeli wybieramy osoby, które współdzielą z nami pewne cechy, to jest mniejsza szansa, że ta osoba nas odrzuci. Trzeci aspekt, który jest istotny, to jest to, że jeżeli osoba jest do nas podobna, to jakby łatwiejszy będzie proces asymilacji danej osoby do naszego środowiska, do naszego trybu życia, do naszych znajomych. W ten sposób jakby jest też większa szansa, że ta osoba ym, łatwiej dołączy, można powiedzieć, do naszego świata. Przejdźmy teraz do tych badań, których wyniki nie są jednoznaczne. I to są badania dotyczące cech osobowości. W przypadku cech osobowości czasami to jest tak, że to podobieństwa się przyciągają, a czasami to jest tak, że to osoba, która posiada przeciwne cechy do moich, działa na mnie jak magnes. Są dwa przypadki, kiedy to przeciwieństwa się przyciągają. Pierwsze to jest osoba, która posiada potrzeby komplementarne do moich. Co to oznacza w praktyce? Brzmi dość skomplikowanie, prawda? Już Wam tłumaczę. Jeżeli ja jestem osobą, która ma potrzebę mówienia, to fantastycznie sparuje się z osobą, która posiada potrzebę słuchania. Jeżeli ja jestem osobą, która jest wizjonerem, która ma fantastyczne pomysły, strategiczne takie, to bardzo jest duża szansa, szansa, że powinnam się sparować z osobą, która może nie ma takiej właśnie wizjonerskiej natury, ale która fantastycznie potrafi plany różne rozpisywać, organizować. Czyli jedna osoba jest wizjoner, a druga osoba powinna być, powiedzmy, sekcja organizacja. Tego typu pary również fantastycznie będą sobie radzić. Może być osoba, która woli, żeby się nią zaopiekowano, i druga osoba, która uwielbia się opiekować i ma właśnie potrzebę zaopiekowania się drugą stronę, stroną. Drugi aspekt cech osobowości, gdzie to właśnie również tak działa, że to przeciwieństwa się przyciągają, to są te przypadki, gdzie spotykamy kogoś, kto posiada cechę do nas przeciwną, ale która reprezentuje cechę, której ja nie posiadam, a chciałbym w sobie rozwinąć. Czyli na przykład jeżeli ja jestem pracoholikiem i doskonale zdaję sobie sprawę, że za dużo pracuję, to czasami jest tak, jeżeli poznaję kogoś, kto w bardziej taki wyluzowany sposób podchodzi do pracy, to wówczas czasami jest tak, że ta osoba zacznie mnie pociągać. Co jest ważne, są badania, które dotyczą nie tylko tego, jak dobieramy się w pary, ale które również pokazują, które związki są najbardziej, można powiedzieć, dla partnerów satysfakcjonujące. I jednak to jest tak, że w przypadku osobników, którzy są do siebie podobni, również pod względem cech osobowości, te pary później na przestrzeni wielu lat związku są na przestrzeni tego związku bardziej szczęśliwe. Łatwiej im się ze sobą po prostu żyje. I jeżeli chcemy, aby w przypadku przeciwieństw działało to również tak, że ten związek, powiedzmy na bazie tych przeciwieństw się nie rozpadnie, to powinniśmy otworzyć się właśnie na tą cechę przeciwną danej osoby, ale po to, żeby tą cechę u siebie rozwinąć. Jest udowodnione, że osoby bardzo często na przestrzeni wspólnego życia razem stają się coraz bardziej do siebie podobne, również z charakteru. I to jest sekretem na to, aby pary, które nawet się różnią, w jakiś sposób się później nie rozpadły. Dlatego, że to, co mamy ze sobą wspólnego, będzie sprawiało, że ten związek działa. To, co czasami nas różni, sprawia, że ta osoba właśnie jest tą, z którą czujemy chemię, że jest jakaś cecha w tej osobie, którą podziwiamy, ale musimy się na tą cechę otworzyć. Dlatego, że jeżeli my tej cechy w sobie w ogóle nie zbudujemy, to jest ogromna szansa, że ta osoba cały czas konsekwentnie tą cechę posiadając, będzie takim jasnym obrazem dla nas, przypominającym nam cały czas, że my tej cechy nie posiadamy. I bardzo często jest tak, że to potem właśnie ta cecha, którą na początku tak strasznie podziwialiśmy, finalnie, że ja w sobie tej cechy nie rozwinę, staje się tą cechą, która ten związek rozwala.
Więc to jest bardzo ważne i pokazuje właśnie, że związki w sumie gdzieś tam finalnie są po to, żebyśmy my sami siebie jako ludzie rozwijali. Jeżeli mamy się różnić, to po to właśnie, żeby wzajemnie coś sobie również dać. Na sam koniec chcę powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Na to wszystko, co powiedziałam, trzeba wziąć jeszcze jedną poprawkę, a mianowicie fakt, że na nasze późniejsze wybory miłosne wpływ ma również dzieciństwo, jak i nasze poprzednie miłosne doświadczenia. I w ten właśnie sposób, na przykład jeżeli mieliśmy rodzica, który można powiedzieć, że przysporzył nam sporo różnych traum w dzieciństwie, może być to bardzo zaborcza matka albo ojciec alkoholik. Później, słuchajcie, może być tak z jednej strony, że skrajnie staramy się wybrać partnera, który nie posiada cech wspólnych z tą osobą i to wcale niekoniecznie tylko tych cech dotyczących tej cechy, która nas najbardziej bolała, ale również na przykład cech wyglądowych, tak? Czyli ponieważ mój tata był bardzo agresywny i w domu bardzo dużo krzyczał, to później paradoksalnie wcale nie staram się znaleźć mężczyzny, który również jest wysoki, który również jest brunetem, tylko wręcz przeciwnie, szukam podświadomie przeciwieństwa tej osoby. Paradoksalnie te traumy działają w dwa, można powiedzieć, w dwie różne strony. Czasami jest tak, jak na przykład w przypadku D D A, czyli dorosłych dzieci alkoholików, że podświadomie, na przykład przez to właśnie, że ja jako dziecko cały czas musiałem w jakiś sposób opiekować się rodzicami, że musiałem walczyć o miłość, później nie jestem w stanie zbudować zdrowej relacji, na przykład docenić tego, że ktoś jest dla mnie dobry. I podświadomie również wiecznie muszę w związku mieć problemy, bo inaczej czuję się, że coś jest nie tak. Więc na to wszystko, co powiedziałam, oczywiście trzeba wziąć ogromną poprawkę i pamiętać, że właśnie ten aspekt osobowości, ten aspekt taki psychologiczny związków jest właśnie najbardziej taki wielowymiarowy i przez to również skomplikowany, dlatego że człowiek jest takim bardzo skomplikowanym, wielowymiarowym tworem, na który wpływ mają nie tylko genetyka, hormony, zapachy, ale również nasza historia, środowisko, sposób, w jaki się wychowujemy i różne inne uwarunkowania. Także kwestia jest bardzo, bardzo trudna, ale mam nadzieję, że i tak te wyniki badań, które Wam dzisiaj przedstawiłam, w jakiś sposób może pomogą Wam w przyszłości podejmować coraz bardziej efektywne wybory, jeżeli chodzi o osoby, z którymi się spotykacie, ale przede wszystkim myślę, że dadzą Wam taką może bazę do tego, żeby bardziej siebie samych rozumieć i to, co w nas się dzieje, kiedy spotykamy jedną osobę i drugą i jedna nam się podoba, a druga nie. Dajcie znać, słuchajcie, co myślicie na ten temat, na temat tych wszystkich zależności, o których tutaj mówiłam. Komentujcie, koniecznie dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Wciśnijcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach na kanale i pamiętajcie również, że nowe odcinki dostępne są od tego roku również na podcaście. Także wpadajcie na wszystkie podcastowe platformy. Znajdziecie wszystkie linki tutaj oczywiście w opisie. Buziakuję Was bardzo, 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 bardzo mocno i do zobaczenia.